Zaczynamy nasze zwiedzanie po Wieliczce. Tu mamy trakt solny, a my zaczniemy od traktu powroźników. Pewnie jakąś tężnię ogarniemy. Mapa Wieliczki. Widzę, że jest sporo szlaków rowerowych. My niestety rowerów nie mamy. Czy ktoś może z Was wie, co to jest za drzewo? Bo nam to przypomina drzewo oliwkowe. Troszkę zbliżę. Słuchajcie, no mamy pierwszy hit w Wieliczce. Ehm, tam na dole chcieliśmy sobie wejść do tej tężni solankowej. Babeczka powiedziała, żeby sobie wyjść na górę, tu gdzie są te wszystkie kasy, żeby zweryfikowali nasze dziecko, że nie ma powyżej czterech lat i wtedy mamy wejście córki jest całkowicie za darmo. No więc idziemy na górę. Gość, gość w kasie,
Szanowni Państwo, zapraszamy do Bistro Posolone, obok wejścia do kopalni.
gość w kasie informuje nas, że nie ma czegoś takiego jak dziecko do czterech lat za darmo, że musimy zapłacić za bilet ulgowy.
Polecamy pyszne burgery, makarony i sałatki. W menu mamy także dania dla dzieci.
No więc mówimy, że kopnęliśmy specjalnie tyłki na górę, bo przecież mogliśmy to zapłacić na dole.
Ladies and gentlemen, come and visit Bistro Posolone, which you can find right next to the main entrance.
Ale przyszliśmy tu, bo tak nas skierowali. No więc gość twierdzi, że od dwóch miesięcy już no nie ma czegoś takiego jak dziecko za darmo.
Enjoy our delicious burgers, pasta dishes and salads, as well as special dishes for children, available in the menu.
Więc poprosiliśmy o jakąś osobę kompetentną, jakiegoś kierownika, no bo wszędzie mówią co innego. Podeszła jakaś kobieta i stwierdziła, że od stycznia już nie ma czegoś takiego jak dzieci do dwóch, tam do czterech lat całkowicie za darmo. Czyli każdy pracownik mówi co innego. No, z czymś takim się nie spotkałem, żeby trzy osoby mówiły co innego, no ale jak widzicie, pasowałoby teraz tą kobietę jeszcze raz nagrać, żeby powiedziała, że dzieci są całkowicie za darmo do czterech lat, ale już dobra, nie będziemy robić boruty, bo to nie o to chodzi. Natomiast no, trzeba troszkę wyedukować pracowników. No to zaczynamy. No to dobra, ja pierw pójdę na górę, bo no z wózkiem ciężko.
No to co? Wspinaczka do góry. Fajny chłodek. Na zewnątrz jest prawie trzydziestka. Tu jest fajny chłodek, natomiast tu trzeba uważać, bo te stopnie wszystkie są dosyć mokre. No, fajny klimat. Oj, tak to. O, tu widzimy wszystko z góry. Panorama Wieliczki. Później wam pokażę tutaj na dole wszystko. Dobra. No i takie widzę kółeczko robimy. O, tam sobie mamusia przycupnęła z Oliwcią. No i tak jak mówiłem, zrobiliśmy takie kółko. Ale tu chyba jeszcze można jedno pięterko wyżej wejść. Tak, jest jeszcze jedno piętro. Podejrzewam, że będzie jeszcze ładniejszy widok. O, wszystko się odbija, ale no, widzę, że się tłumy lgną na zwiedzanie tężni.
No powiem wam, żeby to zrobić, naprawdę masę pracy ludzkiej, ale efekt jest fajny. No i co, no chodzicie sobie tutaj dookoła, ławeczki są, albo takie o, albo takie właśnie, jak wcześniej pokazywałem, z przykryciem, żeby tam słońce, ochronić się przed słońcem. No, pół godziny taki seans wyczytałem, że fajnie jest sobie zrobić.
Chodź, chodź, na ludzi chodź. Chodź.
Wstąpiliśmy sobie tutaj na rynku do takiej pierogarni. No i coś zamówiliśmy, jakiś barszczyk, gołąbki, zupkę. Zaraz zobaczymy. No, takie widać bardzo takie domowe.
Wygląda jak domek u babci.
Tak, o widzicie, starodawne.
Badziuki.
Obok tej pierożarni jeszcze jest lodziarnia. To wszystko do jednej chyba firmy należy, bo ta sama osoba nas obsługiwała. No i my sobie wcinamy właśnie lody. Doszliśmy na staw Syberia, ale tu chyba jakiś placyk zabaw, bo musimy oczywiście zrobić przystanek dla naszej malusińskiej. Ona nie może żyć bez placyków zabaw. O jest!
Jesteśmy w Wieliczce. Hotel Wierzynka, naprzeciwko jest taki duży park Pinokio. No naprawdę dla dzieci to jest raj. Jest ogromna ilość różnych zabawek, trampolin. Zobaczcie.
Chodź, napijesz się troszkę? No chodź, chodźmy do stolika. I się napiję.
O, i tam jeszcze też basen jest. Tylko to chyba to jest dodatkowo płatne. I wszystkie takie tam ciuchcia, co widzicie, o. To jest też płatne, a tutaj te wszystkie takie go-karty na pedały to jest za free. No, po prostu w cenie. No w sumie jeszcze zapłaciliśmy dwadzieścia pięć złotych za godzinę, ale dziwna sytuacja znowu, bo na takim dużym tutaj billboardzie jest cena dwadzieścia złotych za godzinę. W kasie po drugiej stronie, bo tam jest ten hotel Wierzynka, tam płaciliśmy dwadzieścia pięć. Więc nie wiem, czy chodzi o to, że jak przechodzimy na drugą stronę, to przez pięć złotych więcej. Będziemy to wyjaśniać, o co tutaj chodzi. Tutaj koło tego placu zabaw, a tu macie całą. O, a tu jest, tu są zwierzątka, jakiś bocian, żuraw. Natomiast no ciężko to zobaczyć, bo okej, tutaj coś lepiej. Natomiast powiem wam, że powiem wam, że ten plac zabaw wymaga naprawdę jakiegoś totalnego serwisu. Wiele rzeczy jest takich, no już widać, leciwych. Wiele tych zabawek jest porozwalanych. O, tamten gość znalazł, no, takiego długiego gwoździa, gdzie jak widzicie jest masa małych dzieci, chodzą na bosaka. No, facet się trochę przeraził, nie dziwię się. Ten gwóźdź był, no, na długość palca dorosłego, także ktoś to zbudował, ale żeby się, widzę, opiekować tym, no to chyba troszkę gorzej z tym jest.
No i kieruj. No, do tyłu, tak. Do...
Takie te zabawki, że...
Kolejny dzień, a my się przechadzamy tym razem traktem solnym. Wydaje mi się, że tutaj ta woda to jest...
To nie jest chyba jezioro,
To nie jest... Tak, to jest po tej ulewie, co, co przyjechaliśmy. I ta woda już trzeci dzień stoi. No, a kaczuszki sobie znalazły miejsce. Dworzec w Wieliczce. Bardzo fajny dach.
Kraków Główny wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. The train from Wieliczka Rynek Kopalnia to Krakow Airport will arrive on track one, platform one. Please stand away from the platform edge.
Jest gorący, dobrze. Przyszliśmy do indyjskiej restauracji w Wieliczce.
W Wieliczce.
Ona znajduje się tutaj na takim osiedlu. I co zamówiliśmy? Kurczaka w sosie curry, w sosie łagodnym jest u mnie. I rzeczywiście jest łagodny. Oczywiście do tego jest ryż oraz chlebki nan i wieprzowina też w sosie curry, ostrość średnia. I musimy skosztować, czy jest.
No.
Dla mnie to jest mega ostre.
Słuchajcie, no polecamy Wam osiedle Szymanowskiego. Yy, restauracja indyjska Szarma. No naprawdę, bardzo fajnie. Co prawda babeczka za ladą troszkę taka jest, no, sroga, że się tak wyrażę. Taka jest, no, niezbyt uprzejma. Natomiast jedzonko jak najbardziej okej.